Pomóc? Jarasz się.
Chyba się zabić.
Magiczny pocisk, jak to działa? A. <laughs> Jak ja kocham tą grę.
Ciekawe, jak to działa. Poczekaj. Nie mów.
<laughs>
Rozwaliliśmy kości. Pierwszy raz mi się takie coś.
Co za kretyni. Ale dobra, teraz spele znamy.
No. Znowu?
No co, ale cię? No co jest? Czekaj, może tak trzeba.
No idiotu.
Woda zabija? A. A, I'm mokry. O, dobra, ożywienie. Chyciem pudełkiem. Mniejsza to.
Masz.
Ogarnij się. No ty, strzelają do mnie.
To ty się ogarnij. Wiesz, ile razy już mnie zabiłeś?
No przypadkiem. Zabiję ich.
Kurde. Nie używaj tego.
No po drodze. Nie będę takim dużym.
Ups.
Spadaj no. Patrz, zaraz nas zabije.
Ja przeżyję.
Aha, mokry jestem. Sam się biję. Dobra, przywróć mnie, bo zaraz zginiemy. Przynajmniej piorunem cię mogę bić.
Patrz.
Masz w ryj. Zostaw mi to różdżkę.
Dzięki.
Dawaj tego kija. O nie. No, bij, bij, bij. Pokaż, jaki jesteś kozak. O kurde. Co jest?
No co to jest?
Nie, nie ta tarcza. A, zostaw. O, wtedy teraz mogę się leczyć. Nie, no okej jest chyba. Poszedł ode mnie. Jeden z drugim. Dobra, teraz musimy przeżyć.
Szkoda, że nie możesz pęknąć.
O, lecą koledzy. Jednego mniej. Drugiego mniej. Trzeci. Podpalę ich. Chyba nie działa. Ratuj! Wow, jaki on twardy jest. Jak ci idzie?
Bardzo dobrze.
Leczę cię.
No.
O, wywróciłeś się. Ej, jest tu jakaś broń? Czy nie ma?
To jest.
Uuu, jakie fajne.
No.
A! Pokaż. Au, dwieście. Ej, ej. Cię postrzelę.
Hmm.
Ej, czego ja cię leczę?
Pomyśl.
Ale ja cię strzelam normalnie. A to pewnie jakiś laserowy.
Bo z pioruna.
Dobra, nie kombinuj. Lecimy dalej. Lecimy dalej, bo się czas marnuje niepotrzebnie.
Ty, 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 ty.
Ty, ty, srutu, tu, tu, majtki z drutu. Ale ur urozmaicam naszą rozgrywkę tutaj moimi różnorodnymi...
Właśnie widzę, och.
Ale to jest dobre. No! Ej, czekaj, tu coś będzie. Albo i nie.
Mm.
Koni! Nie żyję. Lubię te spele, co trzeba dużo wklepać. Wow.
Ale chłopie, rozumiesz naszą grę. Kurde.
Cicho! Odsuń się, bo będę palił.
Jasne, spróbuj tylko.
A, gryzie mnie w szyję. Kretyn. Nie bij. Jaki... Krucha gra teraz Counter Strike.
Jej. O, patrz, chciał skoczyć na mnie. Chciał na mnie skoczyć. Ja już to widziałem. Już się żegnałem z mamusią, a tu już przeżyłem. Mniejsza to spoprałem.
No. Przyznaję.
Jajko, jak ja szybko wklepuję już te spele. <gasps> Różdżka ta, co się...
Chyba spell chciałeś powiedzieć.
Spell. Dwa. Nie, bo ten pożega, pożogę jeszcze. A i teraz mogę cię ożywiać.
I przeciwników też leczysz, wiesz o tym?
A, tym, tym.
No.
No, kretynie mały, chodź tu. No.
On mnie leczy.
A ja próbuję któregoś z was zabić. Dlaczego w ciebie idzie? A. Oj, oj, oj. Spokojnie, mam ożywienie teraz. Przejdę słabe. <laughs> No co za kretyn.
Ups, zabiłem cię spellem. Popatrz, co za katastrofa.
A, zaraz chycę.
Już ten noż.
Au. Nie, lepiej to się przyda. <laughs> Bardziej się przyda. Ej, to jest ten głupi etap, no nie? Co tu mamy dużo tych takich ciężkich potworów.
No, no, no. To jest dokładnie ten etap.
To lipa trochę. <gasps> Patrz, patrz, patrz. Co za mały tutaj stwór się pojawił.
Mm, nie wierzę. Milion ich już widziałem chyba. <laughs> Ale ten jest jakiś...
Wow. Ej, bo coś pomieszałem. O, jest git.
Aha.
Jak ci idzie?
Dobrze.
Pomogę. <laughs> Blisko było.
Chyba sobie oglądam grę o Tron znowu. Znaczy Boże.
Wow. Eee.
Idzie do ciebie.
No dzięki. Dzięki za info. Bylebym nie zamógł. Ała. Jaranie się też odpada.
Czekaj, niech wejdzie, niech wejdzie na wodę. Na luz.
Nie wejdzie, nie wejdzie. No idiotu!
Nie widzę cię. Zmoczyłem się. No nie mogę tego małego gacka trafić. A, za daleko jest skubaniec. Aha, okej. <laughs> Pro players. Ej, jest tu gdzieś może jakaś ten? Książka? W tą stronę, nie?
Chyba nie.
E. Ała. Jaram się.
Mm. Mm, mm, mm.
Eee, okej. Wo. Okay. Most. Why?
O.
Ała. Ranisz me uczucia. Hmm? Ciekawe, gdzie nas wywali, jak poszedłem w inną stronę, ja i w inną ty. E. Oj, te dźwignie będziemy znowu szukać. Chodź tu, bo nic nie widzę.
Hmm.
Ło, co to było?
No co, wszedł se na to.
Aha, on przebił się, okej. No super.
Hmm.
<laughs> A jak to zrobimy?
Kurde.
No właśnie. Zobaczymy, na ile się da rozciągnąć mapę. O, dzięki. Spadaj. Nie no, fajnie, no. Jaraj się. Nowym dodatkiem.
Ale go leczę. Dobra.
Okej. A, różdżka moja. Mam moją różdżkę.
Zepsuj mu tarczę. <laughs> Pa, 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 jak cię minie kamień zaraz. <laughs> Minął cię. Zrób unik. Brawa. Pierwszy raz coś nie zepsuliśmy akcji. Niech wejdą w kamyki. Tam macie. Oj, omskło się. Yeah!
Lol.
Postrzeliłem go. Na śmierć zastrzeliłem go, dziada.
Na śmierć, dobrze nie na życie, bo to wiesz. <laughs>
O, bo biegam śmiesznie. Yeah! <laughs> Co to było?
No, głupio chodzisz.
Au. Freddy Krueger.
Hmm.
Ładujemy. O, ale chycił wryło. Ło, panie.
No widziałeś, jak się szczątki rozsypały?
Aż? Nie wiem, bo ich nie widzę. A, wątróbka jakaś.
Hmm.
Smakowicie to wygląda. O, kanałami popylamy. Ej, chyba nie tu.
No. Mm.
Wait for me. Pa, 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 jak skoczył.
On mnie nie kocha.
O, so sad.
Set?
Oj. Ciapnął się. Dobra, musimy tam dźwignię na lewo otworzyć. Ale to popyla. Jejku, prędkość światła normalnie. A tu do góry.
Wiem.
<gasps> Koledzy są. Zrobić im krzy- bubu?